Jeżeli odczuwasz stres, panikę z powodu długów, masz problemy finansowe, to zapraszam do obejrzenia tego wideo i zrobienia ze mną szybkiej rundy tappingu. Czym jest tapping E F T? Jest to metoda, która polega na ostukiwaniu punktów akupunkturowych w ciele. Polega na ostukiwaniu, czyli tappingu meridianów. Kiedy ostukujemy punkty meridianowe w naszym ciele, a meridiany są to takie linie energetyczne, które biegną przez nasze całe ciało i rozprowadzają energię w Twoim ciele, to pozbywamy się blokad energetycznych, ponieważ kiedy odczuwasz jakieś silne emocje, masz jakieś problemy, tak, silne emocje typu wstyd, frustracja, złość, gniew, strach i tak dalej, w Twoim ciele tworzą się blokady energetyczne. I kiedy ostukujemy punkty akupunkturowe, nasz, nasza energia zaczyna płynąć, pozbywamy się blokad, czujemy się lepiej, przyciągamy same dobre rzeczy. I tak samo jak dbasz o swoje ciało fizyczne, tak? Bierzesz prysznic, nie wiem, malujesz się, dbasz, dbasz o swój wygląd, dbasz o swoje ciało, tak samo musisz dbać o ciało energetyczne i o swoje emocje. Jeżeli masz w tym momencie problemy i nie przepracujesz tych emocji, nie przepracujesz tych problemów, tych emocji, które odczuwasz lub teraz, lub wracając do poprzednich wspomnień, do poprzednich emocji, które wyzwalały się podczas jakichś wcześniejszych sytuacji, to niestety w, nasz, w Twoim ciele dalej będą tworzyć się blokady energetyczne. Będziesz miała choroby, lęki, depresję, możesz sobie wyhodować guza, nie chcemy tego. Więc warto, warto naprawdę pracować nad swoimi emocjami. I to można zrobić właśnie przy pomocy E F T Tapping. E, zaczniemy od pokazania Wam punktów akupunkturowych. Pierwszy punkt to jest taki punkt karate, jak karateka, czubek głowy, brew, skroń, pod okiem, pod nosem, broda, obojczyk, pod ręką. I to jest tak, taka skrócona wersja tappingu. Jest, są różne inne punkty, ale na dziś zrobimy taką skróconą wersję. Więc chciałabym, żebyś pomyślała sobie teraz o swoich długach, o swoich problemach, o swojej sytuacji materialnej, o cokolwiek odczuwasz teraz. Jest ok, żeby to odczuwać. Wszystkie emocje, wszelkie emocje, pozwól im wypłynąć. I oceń swoje emocje, swój strach, nie wiem, swój gniew, cokolwiek odczuwasz w skali od jednego do dziesięciu. I zastanów się, gdzie to odczuwasz w Twoim ciele, gdzie te emocje siedzą. Jeżeli skupisz się na swoim problemu, problemie, na swojej emocji, czyli na przykład na, skupmy się na jednej na razie, na swoim strachu, to gdzie on w Twoim ciele jest? Może w żołądku, może w nogach, może w głowie, gdziekolwiek jest. I zauważ, że też może być tak, że w trakcie naszej rundy tappingu może się to zmieniać. To jest ok. W trakcie sesji możesz też odczuwać ciepło, gorąco, to energia się zmienia. Możesz czuć się zmęczona, możesz ziewać, możesz, możesz płakać, możesz po prostu wyzwalać swoje emocje i to jest ok.
Więc weź głęboki wdech i wydech. I powtarzaj proszę za mną. Nawet jeżeli mam stres z powodu finansów i mam długi, to akceptuję, że tak właśnie jest. Nawet jeżeli być może ciężko mi zaakceptować moją sytuację finansową, to jestem otwarta, żeby to zmienić. Nawet jeżeli mam długi, to tu i teraz przyznaję się do tego i postanawiam zaakceptować wszystkie moje związane z tym emocje. Okay? Czubek głowy. <sighs> Pieniądze, długi, brew. Moje długi i stres finansowy. Skroń. Zobowiązania, rachunki. Pod okiem. Chcę spłacić zaległości. Pod nosem. Odczuwam strach. Kiedy, teraz broda. Kiedy pomyślę o pieniądzach, o pieniądzach i ich braku, obojczyk i tych długach, to przeraża mnie to. Przeraża mnie to. Czubek głowy. I postanawiam zauważyć to teraz. Teraz skroń. Br- przepraszam, brew. Chcę spłacić zaległości. Chcę poczuć się lepiej. Skroń. Pod okiem. Odczuwam strach w moim ciele. Pod nosem. I odczuwam ten strach lub inną emocję. Gdzie to odczuwasz w swoim ciele? Kiedy pomyślę o długach i o pieniądzach, odczuwam, przyznaj się, co odczuwasz. Stres w moim ciele. Strach w moim ciele. Ten stres mnie wykańcza. Czubek głowy. Kiedy o tym pomyślę, to czuję się. Pozwól swoim emocjom teraz wypłynąć. <sighs> Skroń. Moja sytuacja pod okiem. Postanawiam zaakceptować tu, tu gdzie jestem. To, co się dzieje. Pod nosem. Bo dopiero kiedy zaakceptuję moją sytuację, broda, zaakceptuję moje odczucia, moje emocje. Zaakceptuję to, co się dzieje. Pod ręką. To będę otwarta na możliwości zmiany. Czubek głowy. Akceptuję, że tak jest. I jestem otwarta na zaakceptowanie siebie.
Dopiero kiedy zaakceptuję siebie, będę mogła zmienić swoją rzeczywistość. Ale muszę zacząć od siebie. Muszę zmienić się w środku. I zaczynam właśnie od akceptacji. Pozwalam wypłynąć moim emocjom. Nie czuję się bezpiecznie. Nie mam poczucia bezpieczeństwa. Nie mam oszczędności. I zauważam ten stres i ten strach. Pozwalam wypłynąć tym emocjom. I jestem otwarta na nowe możliwości. Wielu sławnych i bogatych ludzi kiedyś również miało problemy finansowe i długi. Ale z tego wyszli. Może ja też mogę. Może to dla mnie też jest możliwe. Zastanawiam się, czy zmiana mojej sytuacji jest możliwa. Kim muszę się stać, żeby to zmienić? Postanawiam pracować nad sobą. Postanawiam pracować nad moimi przekonaniami na temat pieniędzy. Zastanawiam się, skąd wzięły się te długi. Zastanawiam się, skąd one się wzięły. Może noszę w sobie jakieś negatywne przekonania finansowe, które pochodzą może z mojego domu rodzinnego. Zastanawiam się, co mówiło się w domu rodzinnym na temat pieniędzy. Ale nikogo nie obwiniam. Teraz ja jestem dorosła. Ja decyduję. Ja mogę się zmienić. Ja mogę zmienić moje przekonania, moje odczucia. To tylko przekonania, które można zmienić. Zastanawiam się, czy to jest możliwe. Zmiana jest możliwa. Przypominam sobie wspomnienia na temat pieniędzy. Wszystkie moje sytuacje, wspomnienia negatywne na temat pieniędzy. I postanawiam odpuścić. Postanawiam wybaczyć sobie i ludziom, którzy przyczynili się do moich długów, do moich błędów finansowych. Nie będę się obwiniać. Nie będę robić z siebie ofiary, tylko wezmę odpowiedzialność za to, co jest. Zaakceptuję moją sytuację. Akceptuję moją sytuację. Akceptuję siebie taką, jaką jestem. Nawet jeżeli jest to trudne. Akceptuję siebie taką, jaką jestem. Dopiero kiedy zaakceptuję moją sytuację, będę w stanie coś zmienić. Tu i teraz odpuszczam stres z mojego ciała. Odpuszczam strach z mojego ciała.
<sighs> To całe napięcie w moim ciele postanawiam odpuścić. To mi nie służy. Odpuszczam strach. Zmieniam przekonania na temat pieniędzy. Powoli, powoli. Zmieniam przekonania na temat pieniędzy. Postanawiam pracować nad sobą. Te przekonania są szkodliwe i często one nie są moje. Zostałam tak zaprogramowana przez rodzinę, przez otoczenie. Ale czas to zmienić. Teraz jestem dorosła, jestem świadoma. Wybieram spokój. Wybieram spokój. Zagła- <laughs> zagłębiam się w siebie i odnajduję samą siebie, która jest zaradna, która znajdzie rozwiązanie do problemów. Wybieram spokój. Wybieram spokój. Tu i teraz wybieram spokój. Wdech i wydech. Nie wiem jak wy, ale poczułam się mega zmęczona teraz. Zachciało mi się spać. Moje, mam piasek w oczach. A jak ty się czujesz? Napisz w komentarzu. Mam nadzieję, że to wideo było dla Ciebie pomocne. Wczuj się w swój strach, panikę, jeśli pomyślisz o swoich długach, pieniądzach, swojej sytuacji materialnej. I powtarzaj ten tapping jak najczęściej, kiedy tylko potrzebujesz. Musisz to robić regularnie, bo to jedna sesja po prostu nie wystarczy. Więc jeżeli to wideo było dla Ciebie pomocne, daj mi znać w komentarzu i zapisz się na mój kanał, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych wideo. Serdecznie Was pozdrawiam. Dzięki.